Witam ponownie widzowie. Dziękuję wam bardzo za te dziewiętnaście subskrybentów i plus dziewięć subskrybentów. Pierwsza bramka, wolne Lamine Yamala. Okieneczko! Zero. Druga brameczka. Trzecia brameczka. Czwarta brameczka. Wielki rozbieg. Ale tu zawideczki Vini Junior, gol! Piąta brameczka. Środkowy. Karny, szósta brameczka. Siódma brameczka. Ósma brameczka. Dziewiąta, ostatnia brameczka. I gol! Dziękuję widzowie za wszystkie subskrypcje. Od dzisiejszego dnia kończę serię. Jedna subskrypcja równa się jeden gol w następnym filmiku. W następnym filmiku zdradzę wam, jaka będzie następna seria. Subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie.